W palmiarni w Zielonej Górze są piękne akwaria, nie tylko rośliny, ale też i piękne rybki takie niebieskie. A i taka rybka, taki welon, nie wiem jak się nazywają, ale są bardzo piękne. O, jakie ma długie wąsy. A ten jaki cudowny. Ale piękna ryba. A tutaj jaka ogromna. Jedna i druga. Przepiękne rybki w akwarium. A zobacz jeszcze w drugim akwarium. Też muszą być ciekawe. Tu są takie maleńkie, takie zwinne, jak szybko. A jeszcze nie wiem, czy po tamtej stronie też są. Idę zobaczyć. Tam też są jakieś rybki? Tam są rybki. O, tutaj jeszcze te rybki zobaczymy. Proszę. Jakie ładne rybki. Ha, ha. Jakie ładne akwarium. Jakie ładne rybki. I jeszcze jedno akwarium jest w środku. Też zaraz idę Państwu pokazać, bo rybki mnie interesują. O, w palmiarni. Jeszcze zauważyłem gdzieś takie wielkie akwarium, gdzie są ogromne ryby. I już idę. Popatrzymy jeszcze na te kolosy. O, chyba tutaj. Gdzie one są? Tu jest takie ogromne akwarium i tutaj te ryby wielkie gdzieś. Szukam ich. Gdzie one są, te ryby wielkie? Takie widziałem naokoło. Nie mogę ich znaleźć. Gdzie one są? No? Były. No patrz. O, tutaj płyną teraz. Proszę popatrzeć. Jaki kolos. Ależ.
Ogromny. A tutaj są. Zaraz muszę za nimi zdążyć, bo one się szybko przemieszczają. Nie zdążę. Gdzie to fruwają? Nie fruwają, tylko płyną. Gdzie on tak szybko płynie? No, poczekaj za mną. Nie no. O, teraz widać. Teraz wreszcie widać, jakie kolosy. No tak.